Siemaneczko, z tej strony Gruby Fingerboard. Dzisiaj mam dla Was odcinek z moją kolekcją Fingerboard. Wszystkie akcesoria, przeszkody, wszystko, co jest związane z fingerboardingiem. Yy, pokażę Wam to dzisiaj, wszystkie moje rzeczy, które sobie zakupiłem. No już jakiś czas temu, niektóre są starsze, niektóre nowsze. Zaczniemy sobie od takich mniej interesujących rzeczy. Tam już trochę kolekcji, w sumie całą kolekcję widzicie, ale będę się starał jakoś bardziej szczegółowo opisać każdą rzecz. Zaczniemy sobie od właśnie takich mniej ciekawych rzeczy. Mamy tutaj dwa klucze. To jest taki zwykły klucz do Tech Decka. Na pewno każdy miał z takim kluczem styczność. I drugi klucz, ten, którego używam na co dzień, częściej, bo jest lepszy. Z Black Rivera dostałem go w komplecie do trucków. Lepiej się dokręca śrubki, bo jest też trochę większy, jest też cięższy i nie jest wcale tak łatwo go zgubić. Mamy tutaj dalej woreczek strunowy z kółeczkami, montażówkami, jakimiś gumkami, ogólnie z tuningiem. Także jak coś po prostu mi się stanie z fingerboardem, to tutaj się znajdzie wszystko, co jest potrzebne do naprawy. Yy, są tu też takie kółeczka. To są jakieś takie pierwsze, lepsze kółka, które kupiłem w sklepie w Berlinie, chyba za dziesięć euro. Takie po prostu byle jakie plastikowe kółeczka z łożyskami. I teraz myślę, że przejdziemy sobie do fingerboardów moich dwóch. Yy, ale w sumie jeszcze zanim, to pokażę Wam tylko jeszcze ten pokrowiec. To jest taki zwykły pokrowiec, raczej nie ma innych pokrowców. Na, i na Grand Fingers, i na Caper Shopie, na wszystkich sklepach są tylko te pokrowce, wszystkie są takie same. I tu mamy taką kieszonkę na ten, na rzep. Nie wiem, czy tam można wsadzić w sumie jakiś na przykład też woreczek strunowy z czymś. I w środku mamy miejsce na dwa fingerboardy, które możemy sobie przypiąć też na rzepa, żeby nam nie, nie wyleciały nigdzie. I mamy też na sznurku przyczepione takie coś przezroczyste. Też tam można wsadzić na przykład sobie właśnie takie woreczki strunowe. Także to jest bardzo fajne, bo jeszcze są dwa fingerboardy i możemy sobie to przypiąć na przykład do spodni za to. Więc taki, yy, taki pokrowiec na fingerboarda jest bardzo, bardzo przydatny. Dobra, no to przejdziemy sobie chyba do deseczek naszych. Zaczniemy od tej. Pierwszy wam ją pokażę, za chwilę wam opiszę części. Yy, no jest to blacik D K Fingerboards. Nie jestem w stanie powiedzieć, jaki to jest shape, bo dawno kupowałem tą deskę i też w stacjonarnym sklepie w Berlinie, więc nie jestem w stanie, nie, po prostu nie pamiętam. Yy, ale to jest chyba trzydzieści trzy i pół milimetra na dziewięćdziesiąt osiem milimetrów, z tego co mi się wydaje. Taki trochę taki, taki donut shape, ale te donut shape od D K Fingerboards są inne, więc nie wiem, nie jestem w stanie nazwać. Yy, dalej mamy traki z firmy P-Rep, albo inaczej też ta firma jest zwana, yy, już wam powiem, jak to było? Broken Knuckle Fingerboards. Jest to, są to traki z Amazona i też znajdziecie je na AliExpress. Kosztują one mniej więcej dziesięć dolarów, ale wiadomo, że dostawa was trochę wyjdzie też. I jak na to, że kosztują dziesięć dolarów, są naprawdę całkiem spoko, bo jak widzicie, ich kształt jest taki Podobny dość do B R T. Pokażę Wam teraz szybkie porównanie tych traków do traków B R T, jeżeli chodzi o kształt. Nie są aż tak, aż takie różne, także naprawdę jak nie macie kasy na jakieś Black Rivery, które kosztują dwie stówy, to takie kółeczka wyjdzie Wam łącznie zostało, myślę, że maksymalnie stówka. Są bardzo fajne, mają fajne gumki takie okrągłe. Naprawdę fajna deska, jeździ z tymi trakami, jest to naprawdę spoko. Dobra, druga deska, której używam na co dzień, no i po prostu bardzo dużo na niej jeżdżę. Pokażę Wam ją z bliska. Tak ona wygląda. Zaczniemy od blatu standardowo. Jest to blat firmy Driesner Decks, to jest taka firma niemiecka. Yy, I właśnie byłem tam w tym sklepie Asi Berlin Shop, szukałem sobie jakichś blacików. Patrzyłem na ten, spodobał mi się przez to, że jest po prostu bardzo ładnie zrobiony split. Są fajne kolorki i był jeden, jedyny taki, nie było innych. I gościu mi też powiedział, że oni wyprodukowali jeden taki i dali im do sklepu i wystawili go na sprzedaż. Także kupiłem taki blacik, jest, jest on dość szeroki, jest trzydzieści pięć milimetrów. Sz-, grip tape jest, jak dobrze pamiętam, Velvet, Black Velvet i jest bardzo fajny, naprawdę. Jest mega spoko, już mi długo, długo trzyma, myślę, że z parę miesięcy go mam. I no, nie no, nie z parę miesięcy, bardziej tak z dwa trzy miesiące i jest w bardzo dobrym stanie dalej. Yy, no i co? Powiem też wam o traczkach trochę. Traczki to są Black Rivery Silver trzydziestki dwójki. Jak widzicie, no, no wyglądają po prostu jak traki do deskorolki. Są tutaj bardzo fajnie wyprofilowane, nie, nie, nie wyprofilowane, tylko po prostu shape ich jest idealny pod grindy, ponieważ kingpin i miejsce, w którym dajecie tą śrubkę, n-, nakręcacie tą śrubkę, nie wystaje poza część traka, którą się grinduje, więc nie wystaje po prostu poza hangera. Dlatego grinduje się na tych trackach po prostu wyśmienicie, naprawdę. Nawet bez wosku można bardzo fajnie grindować. No mamy tutaj pomarańczowe gumki, które były w zestawie. I są też te gumeczki, tutaj pivot, pivoty są zamontowane od razu, pivot capsy. Eee, no i co? Jeszcze mamy kółeczka Grand Fingers. To jest, są te białe, które już są trochę żółte, ale moim zdaniem to nawet fajniej wygląda. I one, to jest rozmiar dziewięć zero, jak się nie mylę. Czy się mylę? Bo Monstery chyba są dziewięć sześć sześć. I to są chyba, rozmiar to jest chyba dziewięć, albo osiem, albo dziewięć, ale no. Nie jestem pewien. Także to jest mój secik, na którym sobie śmigam tak na co dzień. Dobra, zaczniemy przechodzić sobie powoli do przeszkód. Chyba zacznę od tej, którą zrobiłem sam. Yy, jak widzicie, jest to po prostu rurka na takim boksie.
Rurka to klamka z Ikei, którą po prostu odkręciłem od szafki. Jest ona dość ciężka, ale jest bardzo fajna, bo się idealnie ślizga. Jest ona od dołu po prostu przykręcona i na plastelinę dana, żeby się to nie ruszało. Od góry tak samo jest plastelina. Są tu jakieś wlepy, zresztą popisałem to, ale naprawdę bardzo fajnie się po tym grinduje. I można naprawdę sobie normalnie, po prostu jak taka rurka z jakiegoś dobrego sklepu, a zrobiłem ją sam, także bardzo polecam robić sobie przeszkody samemu. Dalej mamy sobie, weźmiemy sobie stolik, piknik, Black River, to jest ten mini, jest jeszcze większy, ja wziąłem ten mini. Yy, mamy tutaj na górze dwa kątowniki, które są idealnie wycięte i są idealnie równo z tą górną, tym górnym drewnem, także jak grindujemy, robimy na przykład pięćdziesiąt pięćdziesiąt, to jest po prostu też idealnie. I też nie trzeba wcale tego, tych kątowników smarować, bo grindują się naprawdę bardzo fajnie, zarówno na tej desce, jak i na tej. O. Tu jest trochę grip, bo za-, założyłem nowy grip i tu jest grip po prostu niewyrobiony i nie trzyma, nie trzyma, dlatego nie wyszło mi. Dobra, no to co? To mamy. I jeszcze zostały nam tak naprawdę trzy przeszkody. Następną będzie kicker A S I Berlin Shop. Tu widzicie A S I. Jest to kicker, który jakby oni robią go sami. Tu mamy naklejkę White Wave Barrier od, y, od Grand Fingers. Tutaj miał te grip tape ponaklejane, żeby po prostu się nie ślizgał. Yy, fajny kickerek. Można naprawdę pokminić różne ciekawe sztuczki na tym kickerku. Naprawdę jest spoko przeszkodą. Yy, można nawet grindować sobie po nim. Wszystko naprawdę. Kicker to jest taka przeszkoda, że jest naprawdę bardzo dużo jakby zastosowań. Więc możecie sobie po prostu tutaj porobić wszystko na tym kickerku. Dobra. Kickerek mamy omówiony. Dalej mamy tą barierę. To jest, yy, wam powiem, to się jakoś nazywało. Yy, Jersey Barrier to jest. Jersey Barrier od Grand Fingers, tej serii White Wave Barrier. Też mamy naklejone te takie stoperki od dołu. Yy, przeszkoda jest naprawdę bardzo fajna, ale trzeba ją nasmarować. To jest taki jeden, w sumie nawet nie wiem czy minus, ale po prostu trzeba ją nasmarować, bo bez nasmarowania to tak średnio. Yy, no i co mogę powiedzieć? Bardzo fajnie się na nie grinduje, ponieważ jest też długa ta bariera i można zmieścić jakieś fajne sekwy na niej. Po prostu bardzo przyjemnie się na niej jeździ. Tutaj, jak możecie zauważyć, trochę się nam uszczerbiają, odpada ta takie, to jest chyba zrobione coś na wzór porcelany, dlatego to się po prostu tak uszczerbia. I ostatnią przeszkodą, no taką najbardziej potężną, jest taki Nie wiem, jak to nazwać, bo to jest quarter, ja mam tutaj taki kolejny quarter i tu jest taki hip po prostu. Yy, naprawdę ten quarterek jest giga fajny, też można sobie na nim fajne sztuczki pokminić. Yy, fajnie się też na nim jeździ, jest wykonany z bardzo fajnej jakości tego, yy, ten, nie wiem, czy to jest zrobione, no ogólnie to jest takie, wiecie, betonowe. Tu mi się trochę ubiło, tu mi się też trochę ubiło na, na, na kancie. No bo jak to mam gdzieś, no naprawdę dbajcie o takie rzeczy, bo to jak spadnie czy coś, to po prostu jest, to się po prostu wszystko psuje. I to też jest zrobione w tym sklepie A C Berlin Shop przez nich, jest jakby handmade. Jest naprawdę potężny. Tu widzicie, jest napis, ale nawet nie wiem, jaki to jest napis. Coś tu pisze, ale nie wiem co. Ale coś tu musi pisać. Nie jestem w stanie powiedzieć, co tu pisze. Tu mamy nawet cenę szesnaście pięćdziesiąt euro. No to po prostu razy cztery przecinek dwa sobie policzcie. Yy, aha, na kikierku też chyba będzie cena. Kickerek kosztował... Nie, na kickerku nie ma ceny. Dobra. No to w sumie to było na tyle, jeżeli chodzi o moją kolekcję. Yy, I było tego więcej, bo były jakieś rzeczy na przykład z Capera, ale te wszystkie stare deski albo po prostu się już tak ścipsowały, coś się z nimi po prostu stało, że po prostu je powyrzucałem. Jeden blat oddałem koledze w potrzebie, gdy dostałem te nowe deski. Także to jest w sumie wszystko, co posiadam, jeżeli chodzi o fingerboardy. Nie jest tego dużo, ale myślę, że przeszkody są bardzo fajne. No i ten fingerek naprawdę jest złoto. Dlatego jest moim takim głównym, na którym sobie śmigam. No i co? Dzięki za oglądanie. Właśnie w sumie dawno nie stawiałem nic. Postanowiłem, że trochę właśnie odświeżę i coś wstawię. Pous-, pousuwałem tamte stare filmiki, bo nic tam ciekawego nie było, tak naprawdę to były moje początki. Yy, więc teraz staram się, postaram się nagrać coś czasem. Dlatego jeżeli w ogóle ktoś to jeszcze zobaczy, to napiszcie w komentarzu. Yy, ludzie, którzy interesują się fingerboardingiem, mogą napisać mi w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na przykład związanego z fingerboardem. Może jakieś klipy, właśnie na przykład jakiś edit, albo też na przykład jakieś poradniki do różnych trików, bo trochę tego już, trochę już tego się nauczyłem, więc no trochę już jeżdżę na fingerboardzie, już myślę, że to będzie mniej więcej rok za niedługo. Nie jest to dużo, ale przez ten rok myślę, że dużo się nauczyłem, także bez problemu jakieś poradniki myślę, że dałbym radę nagrać, także jakbyście chcieli, to po prostu piszcie w komentarzach. No to dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Elo!